Jesteśmy dzisiaj w Lubawie. Constract Lubawa podejmuje AZS UW Darkomp Wilanów. Constract Lubawa został młodzieżowym mistrzem Polski. To jest świeża informacja na turnieju w Świeciu. W serii rzutów karnych pokonany rekord Bielsko-Biała, najlepszym zawodnikiem Hubert Zadroga. W bramce Guta 96 to oczywiście skład gospodarzy, Sedlewski 5, 17 Licznerski, 11 João Miguel, 80 Sebastian Trubal. Marcin Mianowicz w bramce numer 1, Radosław Marcinkowski numer 15, kapitan zespołu, to oczywiście pierwsza piątka, Oskar Dmochewicz 23, także Igor Bednarczuk numer 17, Jakub Burzyński numer 77. Pojawił się także Menendez na parkiecie, Everton. Oj, dobry teraz strzał Frankiewicza. Walczy o piłkę Menendez. Nowy gwiazdor, reprezentant Francji, Everton. Mocny strzał. Jeszcze zablokowany Pedrinho! No i w końcu otworzył się ten worek z bramkami. Świetnie to zrobił Brazylijczyk, no w swoim stylu. No i tym razem świetnie broniący dotychczas Marcin Mianowicz był po prostu bezradny. Menendez, słyszymy kontra, kontra. Menendez, ręka, czy też nie? Sędziowie nie reagują. Marcinkowski. Strata! Poprzeczka! Już ponad 10 minut tego spotkania za nami. Wciąż tylko 1-0 prowadzi Constract Everton. Pedrinho. Pokazuje się Menendez. Pedrinho! <laughs> Drugi raz! Drugi raz! Obramowanie. 60-14, jeśli chodzi o ataki. Jeden celny strzał gości, 3 niecelne. 6 strzałów celnych gospodarzy. Jeszcze interwencja Everton. 11 oczywiście dla gospodarzy. Everton. Pedrinho. Dobre dogranie, gol! 2-0. Wreszcie udało się znaleźć lukę. I wykorzystuje to Frankiewicz. Gracz z numerem 80. Wyprowadza Constract na dwubramkowe prowadzenie. Jest 2-0. Czy jeszcze do przerwy coś wpadnie? Czasu jeszcze trochę jest. Baranowski. No jeszcze piłka w boisku. <laughs> Ciekawa sytuacja. Menendez się trochę zakłopotał. 3-0. 3-0. No zaczyna się, można powiedzieć, ta przepaść powiększać, jeśli chodzi o wynik. 3-0. Na 3 minuty przed końcem pierwszej części spotkania.
Pedrinho. Everton. Everton! 4-0! Ależ to przełożył Everton, no coś pięknego. Rozkręcają nam się zawodnicy Constractu. Pokazuje się Marcinkowski. Dobre poprawienie, Guta broni. Czujny golkiper Constractu. Cznerski. Sendlewski. Długo to rozgrywają gospodarze. No już piłka chyba będzie odzyskana przez Constract. Nie! Szansa! Oj, teraz <laughs> zabrał się Janowicz! Jest gol! Jest 4-1, proszę! Ależ tutaj Mianowicz zrobił akcję bramkową. No i Baranowski trafia. Everton. Frankiewicz zablokowany. Po raz kolejny. No i teraz szybka akcja. Everton, nieudane to wyprowadzenie piłki AZS-u, ale interweniuje Mianowicz. No ale zostawia pustą bramkę, zagrywając do Pedrinho. Krizel. João Miguel. Everton. Krizel. Everton. Everton do prawej nogi. João Miguel! I wreszcie wpisał się na listę strzelców gracz z numerem 11. 5-1. Krizel. Krizel. Dobra akcja, ale wykroczenie nad bramką. O, teraz prosi o piłkę tam zawodnik gości. No i został obsłużony świetnym podaniem, ale też dobrze broni Guta. Dobry pressing João Miguela. Nastraszył przeciwnika i piłka oddana za darmo. Teraz sporo miejsca tutaj ma Adriano. Mocno strzał jeszcze w drugie tempo. No tutaj bawią się już zawodnicy Constractu. Naprawdę niezły występ gości. Bardzo solidna, w miarę szczelna defensywa. Krizel, João Miguel. Duża ambicja, Adriano Lemos. Teraz Lemos!
João Miguel. Licznerski. Frankiewicz. Chciał sobie skleić piłkę. To się udało i kolejny gol. 6-1. Trafia <laughs> João Miguel. No i posiadanie piłki dla gości. Zobaczmy, co tutaj wymyślą. Niezrozumienie. Marcinkowski nie zdążył wrócić. To było takie zagranie na pamięć. Piłka już przed bramką. No i Mianowicz po raz kolejny świetnie interweniuje. Jeszcze Licznerski. Bardzo ofiarnie. Przerzutka do Pedro Pereira. Marcinkowski. Słaba, słaba dzisiaj skuteczność. Jeśli chodzi o Constract, to trzeba sobie powiedzieć jasno. Frankiewicz. No i znowu Mianowicz. Zobaczmy, szansa po raz kolejny Mianowicz. Tutaj ta piłka po prostu no nie chciała często wpaść, jak to się mówi, do siatki. No a naprawdę, jeszcze raz ojej, jej, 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 ależ tutaj w końcówce spotkania bardzo złe zdarzenie. 6-1, Constract Lubawa wygrywa z AZS-em UW Darkomp Wilanów. Po dwa gole João Miguela i Evertona, Frankiewicz, także Pedrinho i Baranowski dla drużyny gości.